Hej, tutaj Cętkowany Ogon i witam w kolejnym filmiku, w którym będziemy otwierać książkę. Super. Jest to oczywiście Przeznaczenie Klanu Nieba, książka, która miała być wydana co prawda miesiąc temu. Premiera miała być w styczniu, no ale jednak się przesunęła na luty. Dlatego też musieliśmy sobie trochę dłużej na nią poczekać. Zamówiona w przedpremierze i jest dodatek do niej oraz karta, oraz jest w twardej oprawie, co jest nowością w tych przedpremierach. Wcześniej tak nie było. Wiele osób na to narzekało, bo <laughs> jeśli mają superedycję w normalnych oprawach, to może to trochę kolidować. Ale ze względu na to, że jakby ja nie mam żadnych polskich superedycji, to stwierdziłam, że kupię ją właśnie w tej przedpremierze, ponieważ mam oryginalną też w twardej, więc by mi pasowało. I stwierdziłam, że czemu nie, bo tak. I jest ze mną Pysia. Tym razem Pysia. A może wcześniej? Nie, wcześniej. Nie pamiętam, kto był wcześniej. Wcześniej był Charlie chyba. Taki mniejszy czarny. No nieważne. Więc tak. Przyszła do mnie dzisiaj. Niektórzy dostali już ją jutro. Boże, wczoraj znaczy się. No ale do mnie przyszła dzień wcześniej, pomimo wielkich zasp. Jakoś kurier dotarł, więc uwaga, otwieramy. Jak widać, mamy nową technologię na tym kanale. Opatentowałam, jak używać dwóch rąk podczas otwierania. Myślę, że bardzo wspomoże to w naszym rozwoju. Tak więc widać teraz dwie ręce, to jest niesamowite. Trochę mi tu Pysia przeszkadza swoim tyłkiem, no ale to jej królestwo, więc musi tu leżeć. Oj, przepraszam, Pysiu. Dobra, uwaga. O wow, o Boże, jaka ona jest gruba. W sensie nie Pysia, tylko książka. <laughs> Okej. O wow. Mamy kalendarzyk. Jejku, jaki słodki. Myślałam, że będzie trochę większy, ale jest całkiem okej. Jaki słodziutki. Mamy kalendarzyk z okładką z Przeznaczenia Klanu Nieba, z książką, która jest tutaj, ale ona jest ładna. Wygląda tak. Z tyłu jest też logo Nowa Baśń. Są tutaj te dwa kotki. Tutaj jest prawdopodobnie liściasta gwiazda. Tutaj mamy ostry pazur, Sharp Claw, tak myślę, że go przetłumaczyli. A to szczerze to nie mam pojęcia, bo ja nie do końca jeszcze umiem umaszczeń kotów z Klanu Nieba. Podejrzewam, że jest to któraś z tych postaci główniejszych, albo raczej tych takich drugoplanowych, że tak powiem. No ale zobaczymy. Oczywiście zaczyna się od stycznia, to już trzeba będzie zdjąć, bo już jest luty. No ale to nic. Okej, karta. Karta jest bardzo ładna, oczywiście jak każda. Mamy numerek 547. Nie mam pojęcia, czy to w ogóle prawda z tą kolejnością, że te numerki odpowiadają kolejności, w której się zamówiło, czy jest to raczej jakiś chwyt marketingowy, czy nie. No ale nieważne. Mamy numer 547. Jest na nim kotek z myszką, to jest przesłodkie. I tu wygląda tak. Dobra, super.
Dobra, przenosimy się jednak na klasyczne ustawianie, znaczy <laughs> trzymanie tego i o wow, ale ona jest ładna. Więc tak, jak widzicie, jest strasznie gruba, jak większość superedycji. W ogóle bardzo fajnie, bo one mi się nigdy nie podobały te superedycje z Nowej Baśni, że one były takie cienkie, takie, no nie wiem. A ta jest gruba i to mi się bardzo podoba, dlatego też ją zamówiłam. Zaraz pokażę wam jeszcze porównanie do angielskiej wersji, ale na razie będziemy się zachwycać tym, co jest przed nami. No, jest to bardzo ładne. Oczywiście tu mamy paragon, sobie tniemy. Zaraz sobie zobaczymy na tłumaczenia, bo o Jezu, to będzie piękne. <laughs> Imiona kotów z klanu Nieba są strasznie dziwne. <laughs> Tak więc dobrze, zobaczmy, co tu mamy. Rozbrzmiewająca pieśń, czyli Echo Song. <laughs> No jest to dobrze przetłumaczone, no ale dobra. Brzmiąca pieśń chyba byłoby lepiej, no nieważne. Co tu mamy jeszcze? Łaciata stopa, płatkowy nos, wiśniowy ogon, ryjówczy ząb, hebanowy pazur, słodowy. Kim jest słodowy? Kamienny cień, żwawy ogień. Figlarna łapa. Dobrze, nie, ja jestem ciekawa mojego ulubionego, gdzie on jest. Omlet. Przetłumaczyli go na omlet. Jajo jest omletem. Miałam wielką nadzieję, że będzie to jednak jajo, a nie omlet. Pewnie nikt nie wie, o czym teraz mówię, ale w każdym razie tam jest książka, tam jest postać, która ma na imię Egg. <laughs> Czyli jajo, ale to jest omlet. Okej, jest omlet. A także róża patyk. Patyk, dobrze. Stick jest patykiem. Świetnie. Postać w imieniu Patyk to na pewno jest świetna. Śnieżynka, Perseusz, Bordo, Bajer, Szyper, Harlekin, Misza i Szarlotka. Oraz także Muszka i Satyna. <laughs> Ja nigdy nie wiem, o które postacie tu chodzi, jeśli chodzi o te... O mój Boże. Postacie jakichś tam kotków domowych czy kogoś tam, bo zawsze śmiesznie tłumaczą. Starożytny klan nieba, oczywiście chmurna gwiazda, myszowa gwiazda, płowy krok. Nie mam pojęcia, jakie są te postacie. <laughs> Okej. Pikowata łapa, koniczynowy mszysty kołtun. No cóż, dobrze, mamy tutaj także mapkę. Taką o, nie wiem czemu ostrość mi się ciągle zmienia i ręka mi się trzęsie, ojej. No tak, mamy tutaj mapkę, prolog i jest cała książka, dobrze. Jest tak, że tutaj mamy polecajkę. Może moja po prostu mówienie dzisiaj to jest masakra, no nieważne. Jest polecajka, która była napisana przez jednego z czytelników, którzy wzięli udział w konkursie, z tego co pamiętam, był taki konkurs, że można było napisać polecajkę. Też wzięłam w tym udział, ale nie wygrałam. <laughs> Bodajże jest to ta, jest to Kacper Brzozowski. Wow.
I mamy tutaj oczywiście książki, które są dalej w tej serii. Nie są to oczywiście wszystkie, bo pewnie by się tu nie pomieściły. Mamy opis. I teraz zobaczymy, jaka książka będzie wydana następna. Ja myślę, że wiem, bo dali już okładkę i jest to Wschód Słońca? Tak, Wschód Słońca. Jezus Marian. Tak, będzie to Wschód Słońca, proszę mi się wyostrzyć. Dziękuję. Czyli ostatni tom Potęgi Trójki i okładka jest bardzo ładna. Jest na niej ostrokrzewiasty liść i polecam sobie ją zobaczyć. No, dziękuję. Więc tak się prezentuje. No, jest bardzo ładna. Teraz sobie ją porównamy z angielskim wydaniem, które już sobie tu przygotowałam. Wygląda ona tak. Właśnie te angielskie superedycje, one są w tych takich, przynajmniej te w twardych oprawach są takie w takich obwolutach i w środku mają też ilustracje. I jak widać, liściasta gwiazda jest tu trochę inaczej jakby narysowana. Tutaj jest raczej cały rudy kot z białymi elementami. Tutaj jest jednak, ma takie bardziej łaty, żebym mogła tak to stwierdzić. I to, co jeszcze różni te wydania, to to, że mają komiks w środku. Na samym koniec. Co prawda akurat ten komiks nie opowiada nic bardzo ważnego, szczerze. Jest to raczej taka ciekawostka, która się dzieje po, chociaż ja też nie wiem, jak to określić. Po prostu to, co się dzieje po całej fabule tej książki. No nie jest to jakiś bardzo ważny element, ale całkiem fajny. I no, polskie superedycje nie posiadają tych komiksów. Nie wiem dlaczego. Kiedyś słyszałam, że nie dostali praw, czy coś takiego, ale nie jestem do końca pewna. Jeśli ktoś wie, to może mnie o tym powiadomić, ale no ciekawa sprawa. Ten komiks opowiada o tym, jak jeden z uczniów Klanu Nieba dostał swoje imię wojownika i czym sobie zasłużył. W zasadzie nie jest to chyba jakaś ważna postać, więc nie mam pojęcia, czemu tego tutaj umieścili, ale chyba chcieli pokazać, w jaki sposób w dalszym ciągu Liściasta Gwiazda radzi sobie z byciem przywódczynią i z problemami, które ją spotykają. Właśnie cała ta super edycja opowiada o tym i wiele osób właśnie nie lubi jej, ze względu na to, że jest strasznie nudna. No i według mnie to po prostu trzeba do niej podejść zupełnie inaczej niż reszta super edycji, ponieważ nie ma tu jakiejś wielkiej akcji tak naprawdę, nie ma jakichś wielkich sekretów ani nic takiego, no znaczy może jest, no ale przeczytacie, to się dowiecie. Ale widzimy tutaj bardzo rozwój postaci, którą właśnie jest Liściasta Gwiazda i to jest jakby takie jakby... Spokojnie, Pysia. Spokojnie, uspokój się, dobrze?
<laughs> Jest to takie po prostu kontynuacja misji Ognistej Gwiazdy, tylko że bez Ognistej Gwiazdy. I w taki sposób też trzeba do tego podejść, więc jeśli komuś się nie podobała misja Ognistej Gwiazdy, to może się trochę nudzić przy tej książce, no taka jest prawda, ale mi się ona bardzo podobała. Co prawda, no mówię, no nie było w niej jakiejś wielkiej akcji, ani nic takiego. To raczej były takie skupienie się na przeżyciach głównej postaci i myślę, że to takie było też świeże odetchnięcie od reszty książek, w których po prostu większość rzeczy stawia na akcję, a tutaj mamy tak trochę inaczej. I warto wziąć pod uwagę to, że no, książki z wojowników powinny się różnić, bo nie można ciągle czytać tym samym, prawda? Więc tak, podsumowując, mamy książkę, mamy piękną kartę, o, tutaj. Mamy kalendarzyk, bardzo fajnie. Nie mam kalendarza na ten rok, więc sobie pewnie gdzieś go tam postawię. I to tyle, co bym chciała powiedzieć. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.